W dzisiejszym filmie odwzorujemy sobie dwie postaci z filmu animowanego Inside Out 2, czyli W głowie się nie mieści 2. Pojawiło się w tym filmie kilka nowych emocji, dlatego ja będę chciała się w nie dzisiaj wcielić. Zobaczymy, jak mi pójdzie, czy dobrze to wyjdzie. Mam nadzieję, że tak. Dziś zamienię się w anxiety, czyli będzie to lęk, obawa. No i można tutaj wiele synonimów powiedzieć, ale załóżmy, że będzie to lęk, słuchajcie, czyli taka pomarańczowa postać. Dajcie znać, czy już się też ubieraliście właśnie w te postaci z Inside Out 2. Jestem ciekawa, a my próbujemy, słuchajcie, swoich sił i piszemy właśnie to. Ja Wam też powiem, bo w innym filmie, gdzie nagrywałam oby Inside 2, mówiłam, ale teraz w sumie też tutaj wspomnę, bo ktoś z Was mógł tego nie wiedzieć, że ja miałam propozycję pojawienia się na oficjalnej premierze w Warszawie, właśnie premierze kinowej tej bajki, tego filmu animowanego, ale słuchajcie, niestety nie mogłam pojechać w tym terminie, niestety tak wyszło, ale mam nadzieję, że jeszcze się uda. Słuchajcie, główkę już mam, dlatego myślę, że nie będzie to jakieś takie trudne znalezienie tych wszystkich rzeczy, dlatego zrobimy sobie też jeszcze jedną emocję potem, ale żeby się przekonać, co to będzie, to koniecznie musicie ze mną być tutaj do końca filmu. No i słuchajcie, tutaj jak wpisuję to, no to mi tylko głowa się pojawia i różne jakieś tam jej części. Dlatego myślę, że może tutaj to sobie wpiszmy i zobaczymy, czy coś takiego się wyświetli. No dobra, tutaj to nie za bardzo, słuchajcie, może być problem, a może tutaj się nam wyświetli, uwaga. Wpisuję dobrze, no ale mamy problem, bo właśnie tutaj w tych ogólnych takich nie wyświetla się nic, więc myślę, że po prostu potrzebujemy, słuchajcie, zwyczajną lupkę, tylko że tutaj w akcesoriach będzie nam szukało. No dobra, spróbujmy jeszcze raz. No i my potrzebujemy po prostu taki ciuszek, widzicie to? No tak pomarańczowo, żeby było. Przede wszystkim muszę ściągnąć swoją spódniczkę. No dobrze, jest całkiem git, ale słuchajcie, trzeba też pomalować sobie skórę, no i przydałby się taki jakiś fajny pomarańcz. <laughs> Dobra, może zostańmy przy tym, niech tak będzie. Teraz w ciuchy wejdźmy i napiszmy Inside Out 2, słuchajcie. I zobaczmy, co tutaj jest. Okej, dobra, mamy koszuleczkę, słuchajcie, i kawaloncik spodenek, ale potrzebujemy je też, więc to samo trzeba, słuchajcie, wpisać tutaj, no i powinno nam się wyświetlić. Dobra, mamy to, yeah, zobaczcie, mamy obawę, mamy lęk z Inside Out 2. To będzie właśnie nasza pierwsza postać. Zobaczcie, tak wyglądamy, jak wam się podoba. Także tak wygląda, słuchajcie, moja postać. Nawet mi się podoba.
Myślę, że robotę robi przy niej właśnie ta czupryna, mega śmieszna, ale jeszcze przede wszystkim trzeba się przemienić w coś innego, w kolejną naszą postać, dlatego najpierw przemienię się w siebie i teraz słuchajcie, pościągam wszystkie rzeczy, które mogę tutaj w ten sposób pościągać, bo to już na pewno nie jest mi potrzebne, a teraz słuchajcie, przebiorę się w kolejną postać, którą jest zazdrość. Kolejna postać, kolejna emocja, nowa z Inside Out 2, czyli zazdrość, Envy. No i musimy to poszukać właśnie, więc wpiszmy sobie Envy, bardzo krótka nazwa i spójrzcie, mamy, jaka słodziutka buźka. Bardzo mi się podoba ta postać. Mega mi się ona podoba, tylko już Wam teraz powiem, że ja sądzę, że ta postać powinna mieć właśnie na imię Obawa, czy tam lęk, a tamta pomarańczowa mogłaby być zazdrością. Jakoś tak te kolory dla mnie pasują, że niebieski to powinien być jakiś taki strach, a nie zazdrość, bo pomarańczowy jest bardziej taki agresywny, a zazdrość to jednak jest, no słuchajcie, bardziej negatywna cecha. No i właśnie te oczka takie słodziutkie, biedne, to wydaje mi się, że naprawdę to powinien być lęk, bo właśnie masz taki lęk, takie oczy, jak się trochę boisz, no na pewno jak nie jesteś zazdrosny, tak mi się bynajmniej wydaje, widzowie, ale dajcie znać. Może się czepiam, ale to jest moje po prostu odczucie. Dajcie znać, co wy o tym myślicie, czy dla was spoko. No dobra, szukajmy teraz, słuchajcie, jakiś strój dla Envy. Konieczny jest strój dla Envy i ona ma taki niebieski strój, tylko że teraz, no tutaj może tego nie być, dlatego jeszcze raz wpiszmy Inside Out 2 i o jest! Tadam! Zobaczcie, taka ładna bluzeczka w groszki, no po prostu cudeńko. Okej, i to samo tutaj, Inside, Inside Out 2, tadam! Zobaczcie, mamy cały strój! Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Tylko że w związku z tym, że głowa jest taka błękitna, czy może morska, jakiś taki kolor, to i nasze całe ciało powinno takie być. No ten niebieski mam tutaj najbardziej zbliżony do tej głowy, dlatego taka tutaj pozostanę. Zobaczcie, podoba wam się? No i zobaczcie, mamy główną postać i patrzcie na to. Moje kopiary! Moje kopiary, zobaczcie, kopiara! No nie, muszę ją załatwić, słuchajcie. Kopiara tu przyszła, zobaczcie. Jest kopiara na tym serwerze i tutaj też wcześniej była moja kopia. Tak nie może być. Oj, proszę bardzo, teraz ona mnie będzie bić? Na pewno nie, na pewno nie. Oryginał jest tylko jeden, słuchajcie. Tak, i jeszcze siedzi, słuchajcie, patrzcie, patrzcie, patrzcie na to, widzicie?
Widzicie? Lęk siedzi i wyzywa nas od kopiar. No pewnie, że tak. Słuchajcie, to były dzisiaj dwie postaci, które wam pokazałam. Nowe z Inside Out 2 i mogłabym pokazać wam wstyd. Jesteśmy bliźniaczkami, siostrami, tak samo wyglądamy, to przeznaczenie. Ojej, to nie bijmy się w takim razie. Uściskajmy się, potańczmy albo coś. Siostry się nie biją. Juhu! Zobaczcie, mam siostrę. Czy ona będzie robiła to samo, co ja? Zaraz się okaże. Czy to jest siostra? Tak, to jest siostra, zobaczcie. Mam siostrę bliźniaczkę. Wow, envy. A tutaj jest kolejna nasza postać, którą robiliśmy wcześniej. Dlatego widzowie, jestem ciekawa, czy oglądaliście ten film animowany. No i która postać dla was jest tam najlepsza z tych nowych. No bo nie pytam o te już starsze, tylko dajcie mi znać, która wasza ulubiona jest właśnie z tych nowych postaci, z nowych emocji. No mi się bardzo, bardzo podoba ta, bo jest taka słodziutka, no ale mówię, ja bym dała jej odwrotnie na imię właśnie z tą pomarańczową, no ale to się tylko tak czepiam. Natomiast wstyd jest bardzo ciekawy, bo jest różowy, a to przecież mój ulubiony kolor i mega wyzwanie. Dlatego dajcie znać, czy chcielibyście drugą część właśnie z takiego filmu, a wtedy już bym w nim wam pokazała wszystkie pozostałe nowe emocje. I jak wam się podobało, zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie też kanał i zaznaczcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. A my się z wami żegnamy. Ja, moja siostra bliźniaczka i wcześniejsza moja kopia. Pa, pa!